Szanowne muffinki, dzisiaj nasza Toca Boca, Toca Life World. Jeśli chcecie więcej odcinków z Toki, koniecznie zostawcie teraz przynajmniej 4000 łapek w górę.
5000, nie ma tyle.
No dobra, 5000 łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek z Toki.
5000 łapek w górę i dopiero.
A jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu muffinek na całym YouTubie, to koniecznie kliknijcie teraz przycisk subskrybuj. A na naszym sklepie sklepmuffinki.pl są nowe opaski różowo-czarne z kotełkami, także koniecznie też tam wbijcie, a my zaczynamy.
Jak ja się wyspałam, ja cię kręcę, ale było super, powiem wam, wcześniej tak wcześnie położyłam spać i dzisiaj jestem totalnie wyspana, mam taki dobry humorek. Dzień dobry, panie Krampecie. O, jaki ty jesteś uroczy, tak cieplutko ubrany, to dobrze, bo nie będzie ci przynajmniej zimno. O nie, ja tutaj nie mam ciuszków, to nie szkodzi, na pewno dzisiaj może postaram się je kupić, albo może właśnie zobaczę, co takiego stworzę po drodze, bo może nawet je uszyję. Jest dzisiaj taka ładna pogoda, że czuję, że mogę wszystko. Najpierw chcę się ogarnąć. Ojej, mam do wyboru dwie toaletki, obydwie są piękne i nie chcę wybierać, ale skoro i tak muszę wybrać tylko jedną, to zdecydowałam się na to. No dobra, usiądę i jakie cienie użyć? Na pewno jakieś jaśniutkie i różowiutkie, bo mam dzisiaj dokładnie taki humorek. Zapalę sobie świeczkę, żeby mieć idealny dzionek. Jeszcze do tego moje ukochane perfumiki i może jeszcze co my tutaj mamy? Mamy tutaj maseczkę na włosy? Nie! <laughs> Jak śmiesznie w tym wyglądam. Fajna, fajna sprawa. I jeszcze może tylko sobie włoski przeczeszę, opaskę. W sumie zapomniałam zdjąć opaski na noc, ale to nie szkodzi. Do tego wszystkiego jeszcze może wezmę sobie, pokremikuję rączki, żeby mieć takie mięciusie i jestem już gotowa na dzisiejszy dzień, ale się cieszę, na pewno dzisiejszy dzień będzie udany, więc w drogę! O mateczko, ale ja się nie wyspałam, wszystko mnie boli. Było mi dzisiaj tak niewygodnie spać, a ptaki ćwierkały już od samego rana i mnie tak obudziły, to była jakaś porażka. Serio mówię wam, to była tragedia. No dobra, w takim razie pluszaki, czy wy nie możecie chociaż raz być na miejscu? Taki tu bałagan, jak ja nie lubię bałaganu. Muszę wziąć się za siebie i się ogarnąć. Czy dzisiaj zakładam spódnicę? Nie, nie czuję się dobrze w tym stroju. Zostanę w piżamie, ale nie jestem z tego powodu zadowolona. Plecak, o nie, nie spakowałam plecaka, co? Jejciu, słońce mnie strasznie razi, powinnam tu też sobie kupić zasłony. No dobra, pomaluję się i spsikam czymś. Czym by się dzisiaj spsikać? Łe, to śmierdzi. A te? Nie, te też mi się dzisiaj nie podobają. Zostanę bez zapachu raczej dzisiaj. Może jakiś taki makijaż ciemniejszy sobie zrobię, na pewno jakieś fiolety, czernie. Będą dzisiejsze odzwierciedlać mój humor. Zapalę te świeczki, żeby chociaż tutaj jakoś wyglądało. Nie, nie podobają mi się, jak wyglądają. No trudno, niech się już dwie palą. Do tego wszystkiego napiję się może... Nie chcę się pić wody z rana, więc napiję się czegoś takiego. No niech będzie. O, fuj. <laughs> To było straszne. Fuj. Przecież nie, nie będę się czesać, przecież i tak są ogarnięte. No dobra, no to trzeba już iść i robić tam jakieś swoje obowiązki.
Jeju, jakie dzisiaj piękne jest słoneczko, ale super. Dobra, przyszłam sobie do mojego sklepu, sklepu muffinki.pl, który jest oczywiście sklepem internetowym, macie link w opisie, ale w toce tutaj powstał cały stacjonarny. Mamy tutaj nawet kawiarnię muffinki. Ja kocham po prostu wszystkie słodkości, a zwłaszcza Team Arbuzik, ale on był pycha. Winogronka, tu mamy szejki, mnóstwo szejków, no i oczywiście najważniejsze, czyli muffinki, jakie one są śliczne. I Haribo, przepiękne są, nie wiem, które się zdecydować, bo wszystkie są piękne, ale może w takim razie ja sobie zjem, nie, wypiję sobie dzisiaj szejka, bo dzisiaj jest straszny upał, więc sobie wypiję szejka. Dobra, pójdę dalej, tutaj mamy kawiarenkę, więc sobie mogę tutaj w sumie usiąść i zjem sobie jeszcze do tego cuksy. Cuksy sobie zjemy, bo po prostu dzisiaj mam tak słodki dzień, że wystarczy go i jeszcze bardziej osłodzić. Także czadowo, idziemy sobie dalej. O, tu nawet lemoniada była, nie zauważyłam. No dobra, lemoniadę wezmę na później w takim razie. Pójdziemy sobie dalej. O, kitka tutaj całe miejsce jest. No, kitek troszeczkę musi tu uporządkować nowe zamówienia, ale pójdziemy sobie teraz do mojej części. O, w ogóle nie wiem, nie no, jak mi się podoba ten obraz, kiedyś go namalowałam, bardzo mi się podoba. Co prawda palcem w toce, ale dało radę. I jeszcze sobie wezmę na pewno cuksa, którego wylosuję? <gasps> Zielonego! Tak, bardzo lubię te cuksy. I jeszcze może kuleczkę, może jakaś fajna mi się trafi. Cuksa zjem. O, <laughs> albo położę na głowie. <laughs> Znowu śmiesznie wyglądałam. Wow, ale fajnie, że na ciebie trafiłam. Super, ciebie jeszcze chyba nie miałam. A nawet jak miałam, to i tak się cieszę. Tutaj idziemy sobie dalej. O, spakuję cię na prezent i komuś dam, żeby dzisiaj komuś naprawić humor. To będzie naprawdę fajne. Czy tutaj wszystkie zamówienia są ogarnięte? Nie, jeszcze parę rzeczy trzeba zrobić, ale dobra. Muszę jeszcze w ogóle pomyśleć jakimiś rzeczami back to school, bo przecież rok szkolny się zbliża i mu trzeba jakieś może zeszyty porobić czy coś. Koniecznie dajcie znać, co byście chcieli. A ja trochę zgłodniałam i wypadałoby zjeść coś więcej niż ten shake, to może na jakieś późne śniadanko, wczesny obiad skoczę, więc w drogę. Czy to słońce musi się dzisiaj tak strasznie razić? Ja cię kręcę. No dobra, muszę tutaj pozałatwiać jakieś sprawy. Czy tutaj jest coś, co ja mam dzisiaj ochotę? Nie mam dzisiaj ochoty na słodycze. Kto by cały czas cukier jadł? No trudno. Co ja mogę sobie tutaj wziąć? Ja nie mogę. Może ten czekoladowy chociaż donat. Fu, no nie, dzisiaj nie mam ochoty na słodycze, to było straszne. Nic tu nie ma, naprawdę, żenada, po prostu żenada. O, Kitek dzisiaj nie przyszedł? Czy ja dzisiaj będę sama, bo Kitek nawet do pracy nie przyszedł? Nie, no ja nie mogę, no po prostu z nim się nie wytrzyma. Jak ja mam tutaj pracować, jak go tu nie ma? Ojeju, chociaż wezmę sobie cukierka, może będzie na poprawę mojego humoru. Czerwone? Nienawidzę czerwonych! A kulka? Czy ty chociaż kulko dziś naprawisz sytuację? No nie, ja już cię miałam, już cię nie potrzebuję. No nie, Kitkowi cię zostawimy, po co mi jesteś? Albo nie, bo w sumie Kitek lubi koty, to na złość mu zrobię i mu tego nie dam. O, taka będę. Tutaj, o nie, mam pełno roboty, nie chce mi się dzisiaj, wiecie co? Ja dzisiaj stąd wychodzę, mi się dzisiaj nic tutaj nie chce robić, idę sobie coś zjeść.
No dobra, mamy tutaj już jedzonka. Dzień dobry wszystkim! Dzień dobry, Mufinko. Jeju, ja nie wiem, na co się zdecydować, tyle tu jest pysznych jedzonek. To na pewno byłoby pyszne dla Kitka. To tym bardziej Kitek kocha pizzę. Szkoda, że dzisiaj nie mógł być, ale to nie szkodzi. Następnym razem się z nim spotkam.
Co <gasps> prawda wielka kolejka, ale
ile słodyczy! Dobra, ja poczekam w kolejce. Dzień dobry, ja pójdę na sam koniec kolejki. No dobra, poczekamy sobie, czekamy. O, już jedna osoba się zwolniła, no to dobrze. Ale to nie szkodzi. Przynajmniej sobie popodziwiam wszystkich i pogadam z wami. Wszystko u was dobrze? Wszystko? No to się cieszę w takim razie. O, kolejna osoba. No dobra, to jeszcze tylko jedna i już będę ja. Masz śliczną sukieneczkę. Dziękuję, Muffina. Proszę bardzo, nie ma sprawy. O, wreszcie ja. Dzień dobry, proszę pani. Pani się dzisiaj tak smuci, ale pani dzisiaj tak ładnie wygląda. Ja bym poprosiła dzisiaj na pewno kawkę. Dobrze, Muffinko, już ci nalewamy kawkę. Będzie pyszna kawka. Dziękuję. I jeszcze może do tego bym poprosiła o ten torcik taki tęczowy. Proszę bardzo, Muffinko, smacznego. Dziękuję bardzo. Takie jest, to jest pyszne, jeszcze do tego czarna kawka moja ukochana i jestem już zadowolona. Okej, dobra, jestem już... O nie, kwiatuszka wyrwałam, przepraszam cię, kwiatuszku, nie chciałam. No to chociaż może poleż sobie gdzieś tutaj, nie w samotności, może przy jakichś krzaczorach innych. Przepraszam, naprawdę nie chciałam. Dobra, no to co, ja sobie idę teraz się przejść, a wam życzę wszystkim udanego dnia, pa!
O, ja nie mogę, jak mi dzisiaj w brzuchu burczy. Przecież w tym autobusie wszyscy patrzyli się na mnie jak na jakąś idiotkę. Żenada po prostu. Jakiś żarcik, który mnie tutaj interesuje. Pizzę to by Kitek zjadł. Właśnie, czemu go dzisiaj ze mną nie ma? No nie, znowu jestem sama. Czy ja chcę jakiś makaron? Nie, nie chcę makaronu. Czy ja chcę może jakiś... Jeju, nic tu jest naprawdę, nie ma nic apetycznego. Czy wy nie umiecie gotować? Tutaj, no to chociaż wiecie co, może sushi wezmę? Nie, dobra, zostanę przy frytkach, bo po co? Przepraszam, pan w kolejce? Nie, nie sądzę, no to niech się pan posunie, bo teraz moja kolej, ja się tutaj naczekałam najwięcej. Dzień dobry, to ja ten poproszę burgera i frytki.
Czy coś jeszcze?
Nie, byleby szybko, śpieszy mi się. No dobrze, proszę bardzo. Wow, ile to można było czekać na te dwie rzeczy. Nie dziękuję za taką obsługę. O, ketchup to dobrze tu leży. Może po prostu mi pomoże w tym jedzeniu ty byle czego, że nada po prostu.
O, za mało przysmażone. Kto robi takie frytki? A ten burger wege?
Mam nadzieję, że jest wege. Nie, też mi nie smakuje jakieś takie bezmięsne to mięso. <laughs> Już mi się humor jeszcze bardziej zepsuł, jak widzę ludzi, więc sobie stwierdziłam, że idę sobie stąd.
Dzień dobry, dzień dobry, ja dzisiaj do Kitka. Cześć, Mufinko, zapraszamy. Dzień dobry wszystkim. Jeju, jak ja lubię tu przebywać. Kitek, bo ja się strasznie dzisiaj za tobą stęskniłam. Hejka, Kitek. Och, Kitek!
Cześć.
Kitek, co ty robisz jako syrena przy czekoladzie?
Postanowiłem, że będę się dzisiaj kąpał jako syrena w czekoladzie.
Kitek, weź
<laughs> Śmiesznie wyglądasz w sumie.
No co ci chodzi? Normalnie wyglądam standardowo, mój piękny ogon.
Ej, ładnie ci w tej opasce. Fajnie, i te okulary, powiem ci, pasują dzisiaj do ciebie. Słuchaj, no.
Ej, Mufinka, czy mamy mini kitka? Czy mamy mini kitka, czy nie mamy?
Nie mamy.
Jak nie mamy mini kitka? O nie, no i kogo ja wrzucę do tej czekolady?
Kitek! Słuchaj, mam dla ciebie prezent. Jesteś taki zabawny, to ja dla ciebie mam prezent, wiesz?
Jaki prezent, co tam jest?
Dałam ci coś takiego fajnego. Zobacz.
No dobra, co to jest?
Podoba ci się?
Wow, ej, poczekaj.
No nie, o matko.
O, patrzcie na... Ale góra czekolady się na nim zebrała.
No to cieszę, że ci się spodobał. Ja sobie szybko pójdę i może coś zamówię.
A jak się błyszczy, ja nie mogę.
Podoba ci się?
No.
Ale fajnie.
Czekaj, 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 zliżę z niego tą czekoladę.
O mateczko.
O, tak, taka pyszna czekolada.
No dobra. O, piesek! Jaki słodki! Wszystko to jest takie urocze i słodkie.
Piesek zrobił kupę.
Kitek, idziemy sobie może dzisiaj do kina czy coś?
Gdzie do kina? Razem?
No?
A mam iść z tobą?
No?
Do teatru możemy iść.
Dobra. Odsuńcie się ludzie, ja tutaj przyszłam do Kitka. Tak, słucham? Ja tu przyszłam do Kitka, do właściciela. Nie chcę słuchać, czy mnie wpuszczasz, czy nie, ale... Nie, nieważne. Po prostu nie stawiaj mi na drodze, jasne? No dobra, Kitek, jesteś tu.
Cześć, Mufinka.
Czemu dzisiaj nie przyszedłeś do mnie? Sama musiałam jeść śniadanie.
Bo się kąpałem w fontannie czekolady razem z moją nową zabawką.
Ty to masz jakieś głupie pomysły, serio. Kto w ogóle wpadł na to, żeby wkąpać się w czekoladzie jako syrena? Jak ty wyglądasz w tym ogonie? Weź się przebierz, Kitek.
Nie zamierzam, to ty masz wazę na głowie.
Weź mi to zdejmij i się nie wygłupiaj.
Ale to przecież ty sobie założyłaś.
Nieprawda.
Idź mi stąd, ja nie będę z tobą rozmawiać.
A psik, mam alergię na psy. Co on tutaj robi?
Ej, dobra, wskakujemy znowu do fontanny, no nie będziemy im przeszkadzać normalnie.
Ja nie mogę, ale
Możesz nie drzeć się na całą naszą pizzerię?
piesek w restauracji, wiesz co, Kitek?
Odłóż ten mikrofon, proszę cię.
Idę sobie stąd, nie chcę cię już widzieć, pa! Wróciłam właśnie z kina, byłam tam z Kitkiem i było naprawdę super, fenomenalnie było. Tak się cieszę, że dzisiaj z nim spotkałam, miałam dzisiaj taki miły dzień. Już noc zapadła, więc wypadałoby pójść spać, ale bardzo jest mi miło, że mnie oglądacie i za wszystkie subskrypcje i lajki. To ja idę spać już i dziękuję, że jesteście najlepsi buziaki, pa! Ja cię kręcę, ale jestem zmęczona. Poszłam do kina, ale powiem wam, że mi się w ogóle tam nie podobało. Puścili klimę i z klimą było mi za zimno, wszystko mnie boli, bo się dzisiaj nałaziłam, brzuch mnie boli, bo chyba coś zjadłam. Ja po prostu zdejmuję tą paskę, bo też mnie głowa chyba od niej już rozbolała. Zmywam ten makijaż, bo po coś tak ciemno wyglądać, nawet wszystko mnie dzisiaj drażni, mam zły dzień, idę po prostu spać.